Cześć i czołem, nie chcę już liczyć, ale to już będzie chyba ze 3 tygodnie bez ryby. A więc po raz kolejny nagrywam jakiś wstęp do filmu, w którym może w końcu będzie jakaś ryba, będę mógł się nią podzielić, bo wyznaję zasadę, że nie ma ryb, nie ma filmów. Dlatego tak pusto na kanale. Woda się podniosła znacznie przez ostatnie deszcze. Znowu zaczęło padać. Mam nadzieję, że zaraz przestanie, bo jestem tylko w koszulce. Dobra, to wskakuję na swój pomost. Parę rzutów małym kanibalkiem. A później może na coś większego się przerzucimy. Jak mnie deszcz nie przegoni. Może w deszczu wezmą. Kto wie. Miało nie lać. To już końcówka tej chmury, może zaraz przejdzie. Woda się uspokoi po deszczu i wyjdą żerować. Ostatnio w ulewie miałem piękne branie. A na pewno taka 70, ale krótko po zacięciu się odpięła. Zobaczyłem tylko bok ryby i była ładna. Tam już słońce wychodzi, no. A, stać na tym deszczu czy się chować? Wędkarstwo jest dla wytrwałych.
Ryba. Sandacz. Szczupak. Akcja podbierak. Nie pod rowerek. Jest w końcu. O Boże. Ale to była amatorka. Odpiął się w podbieraku. Wow, 60. Jest. Jest. A kto wie, czy to nie mój największy szczupak. <laughs> I na takiego małego kanibalka. Na ósemkę kanibala. Wow. Wypasiony. Uuu. Jest. Co to był za skok po podbierak? Uuu, w końcu. Ale na niego czekałem. 3 tygodnie. Już wyodpinam to. Olera. Jaka fatalna agrafka. No. Dobra. No.
Jest odpięte, dobra. Chodź, odpocznij do wody. Jest. <laughs> Jest, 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 ale fajnie powalczył. Uuu, przestało padać, wychodzi słońce. Jest! <laughs> No to 65? Tak myślę. A życiówka to 66, więc będzie blisko. Jakiego ja miałem farta, że go wyjąłem w ogóle. Ej, nie wyskocz z tym podbierakiem. W końcu. Chodź. Kolego. O! Ale silny. Nie uwierzycie. <laughs> 66. Trzeci raz 66 centymetrów. No coś pięknego. Ale wypasiony, ale piękny. Aj, aż zrobimy ujęcie. Jest. No. Piękny. Gruby. Podbierak. I zdjęcia. A, gdzie cię tu dać, żebyś mi nie zwiał? Tu go dam. Wow! <laughs> Jest, jest, jest. Jest, jest, jest. Ale solidny. Super. Zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie. Dobra. To ja się na chwilę wyłączam, ustawię sobie kamerę. Jest super światło, zrobię dobre zdjęcie. No to słuchajcie, nasz kolega na sesji zdjęciowej był bardzo niegrzeczny. Strasznie się rzucał, ale mamy piękne zdjęcia zrobione. Teraz chodź tu. No, piękny byczek. Buziak.
I do wody. Poszedł, schował się na dnie. Odpoczywa. Jest!